Dzień dobry. Środa! Środa, moi drodzy. Dyscyplina. Biegamy, ćwiczymy, pijemy zdrowo. Wołam do Was dzisiaj. Nie szukaj pomocy z zewnątrz. Nie szukaj guru. Nie szukaj złotych lajfów. Nie szukaj złotych recept, bo każda recepta, każda odpowiedź jest w Tobie. To dyscyplina, moi drodzy. To proaktywność. To szukanie i słuchanie swojego ciała. To dbanie o swoje ciało. To dbanie o wymiar fizyczny. Wtedy udowodnisz sobie, że panujesz nad sytuacją, że to ty jesteś tutaj szefem. Dyscyplina to nie przymus, ale to dowód na to, że panujesz nad ciałem, nad umysłem, że robisz rzeczy, które cię wspierają. Od czego zacząć przemianę? Od czego zacząć wzrost? Od dyscypliny, od zdrowych nawyków, od ćwiczeń. Zapraszam cię krótko po piątej. Od soku selera szósta trzydzieści. A może jesteś już gotowy na bieganie? To też bardzo serdecznie cię zapraszam. Serdecznie pozdrawiam, Katarzyna Graf. Obudźcie się, zanim będzie za późno. Takie ogromne osiedle w Krakowie. Kraków, godzina piąta piętnaście. A ja biegam sama. Nie ma nikogo. Jakie są statystyki? Zatrważające. Dyscyplina! To słowo zapamiętaj na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Buziaki!